Może pójdziemy razem do przedszkola, skoro i tak wychodzisz.
A kto z małym zostanie?
No przecież śpi, ma mocny sen.
Mam siedzieć w przedszkolu na zebraniu?
A co w tym złego?
Kochanie, no przecież wiesz, że to nie dla mnie. Wolę iść z tobą do klubu.
Swingerskiego.
No niekoniecznie swingerskiego. Jakiegokolwiek klubu.
No najbardziej lubisz swingerskie kluby.
Boże. Raz zaproponowałem grupę seks. Afera na całe życie.
Babki rób z piasku, a nie grzeb tak bezmyślnie. Pół godziny siedzisz i nie zrobiłeś żadnej babki. W moich czasach to było nie do pomyślenia, żebym tak siedziała i grzebała tak bez sensu. Nie wolno się bawić darem Bożym. Jest Wigilia.
Masz tu z Matką Boską ten obat. O tak. Czekamy, panie Antku, tak? Coś pani pokażę.
Halo?
Tak?
Może pan jeszcze nasra do tego talerza? Bardzo proszę.
Przepraszam, może innym razem.
Musi pan przepracować pewną kwestię.
Jaką?
Uwieść panią z przedszkola.
Co?
Zerżnąć ją po prostu.